W tym wideo postaram się pokazać, na czym polega praca z oświetleniem w Enscape i czego możesz się po nim spodziewać. W gotowym modelu uruchamiam Enscape. Efekt, który widzisz, pochodzi z domyślnych ustawień światła. Jest nim słońce, którego pozycja jest tożsama z pozycją w SketchUpie. Zmieniając porę roku oraz dnia, staram się zatem ustawić je w taki sposób, aby osiągnąć akceptowalny efekt początkowy. Po pierwszych próbach przechodzę do Enscape i poprawiam ją odrobinę, ponieważ daje mi on dodatkowe opcje kontroli w tym zakresie. Informacje o sterowaniu znajdują się pod znakiem zapytania w interfejsie programu. W przypadku tej sceny oświetlenie naturalne jest wystarczające, zatem pozostaje mi je dopracować z poziomu ustawień wizualnych. To tutaj kontrolować można ekspozycję kamery, kontrast, jasność słońca, a także wiele innych opcji, o których opowiem w kolejnych filmach. Edytuję wybrane wartości, aby uzyskać pożądany efekt. Przechodząc do kolejnego przykładu, powiem kilka słów na temat oświetlenia sztucznego. Możliwość jego dodania kryje się pod przyciskiem Dodaj obiekt inteligentny Enscape. Po otwarciu dodatkowego okna wystarczy wybrać interesujący nas wariant i dostosować jego parametry. W tym przypadku użyjemy światła typu reflektor. Klikam w jego ikonkę, a następnie w SketchUpie umieszczam go w komponencie lampy sufitowej. Teraz pozostaje tylko dostosować natężenie światła, szerokość wiązki światła oraz nadać kolor. Aby go ustawić, należy wylać kolor w SketchUpie na symbol interesującego nas źródła światła. W tym przypadku będzie to kolor D zero cztery. Patrząc na podgląd renderu, widzę, że wypadałoby jeszcze zrobić coś z lampą wiszącą. W przypadku tak dziwnego kształtu wrażenie świecenia najlepiej będzie uzyskać za pomocą materiału emisyjnego. Zatem otwieram edytor materiałów, następnie próbnikiem kolorów w SketchUpie pobieram materiał z lampy, wracam do edytora i zmieniam mu typ na światło własne. W tym przypadku dostosuję parametr luminacja, ustawiając go na wartość dwa tysiące kandela na metr kwadrat. Mógłbym jeszcze zmienić barwę, ale wydaje mi się, że biel jest tutaj odpowiednia. Podsumowując, światła w Enscape dzięki niewielkiej ilości opcji ustawia się bardzo szybko, a mimo to ich prostota nie umniejsza efektowi końcowemu. Następny krok to materiały. Zapraszam do kolejnego odcinka.